Nudzi mi się, idę znaleźć grupkę i B F F.
Hej, chcesz do grupy?
Tak, Puls do Diamond?
Ukite counting Melcha twelve thousand eight hundred seventy-four, Dodage Ukite counting Nakula underscore X D eight.
Zaraz, czym jestem na środku?
N W. Jakoś tak wyszło.
Siby dlatego, bo jesteś nowa.
Rel.
D B R, przedstawiamy się.
The shissy poetily okay.
Ty zacznij, Emil.
To ja mam siedemnaście lat, nazywam się Emil i to me.
Piękny kruch.
Spox.
Ja też powiem spoko.
Mój brat.
To ja teraz... Nazywam się Martyna, mam czternaście lat, to ja...
Please, zostańmy ra, to znaczy... Cute, piękna.
Ja daję śliczna, a i ten Adam się w tobie chyba zakochał.
Kiet.
To ja nazywam się Mela, mam szesnaście lat. I to ja...
Nawet ładniejsza ode mnie.
Dziękuję, może będziemy B F F?
Tak.
Okej, teraz ja nazywam się Adam, mam piętnaście lat i tak wyglądam.
Subcio.
Jestem zakochana wreszcie.
The shissy any poetily ładny.
Chodź na priv, Adam. Słuchaj, jestem gotowa ci powiedzieć. To wiem, że nie znamy się długo, ale jak zobaczyłam twoją piękną twarz, to od razu się zakochałam. A jak ty moją, to chyba też. I czy możemy być razem? Przepraszam, nie zgodzisz się, wiem.
Oczywiście, że tak. Jesteśmy...
Okej, a czemu masz Martynę na rękach?
Bo ja i on teraz jesteśmy razem.
Emil, potrzymaj ją na chwilę, idę zmienić skin.
Co tu...
Jestem...
Stary, nie uwierzysz, co tu się działo.
Zamknij mordę.
No nie wierzę ci.
To teraz zostawmy dziewczyny same.
Kur... Oj.
Co te pasztety zrobiły mojej B F F?
O kur... Et Martyna, co ci?
Tak, serio?
To prank.
To prank.
Japier. A!
Gdzie są wszyscy? Kto ty?
A co cię to... Sorry za nieprzedstawienie się.